Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Przez wiele lat admirał Wilhelm Canaris, który od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku kierował wywiadem i kontrwywiadem wojskowym Abwehrą, usiłował usunąć Hitlera. Uważał, że rządy dyktatora doprowadzą Niemcy do zguby. Jednakże zamach stanu był niemożliwy, gdyż Führer odnosił wielkie zwycięstwa. Wehrmacht pod jego rozkazami podbił Polskę, później Danię i Norwegię, pokonał Belgię, Holandię i Francję, zmusił do rozpaczliwej obrony Wielką Brytanię. Zajął Grecję i Jugosławię, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku doszedł do Moskwy. Canaris jednak wiedział, że los wojny odwróci się i będzie mógł zrealizować swój plan, aby ocalić Niemcy. Ten czas nadszedł w końcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Listopadowa noc w Stalingradzie była bardzo zimna. Ciemności co chwilę przerywały świetliste sznury pocisków smugowych albo gwałtowne rozbłyski wybuchów. O trzeciej nad ranem bitewne światła zaczynały przygasać. Stalingrad uspokajał się. Jakby atakujący i atakowani szykowali się do odpoczynku, choć na dobre cisza zapadała dopiero koło piątej. Tej nocy, dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, stało się coś dziwnego. Najpierw był błysk, wielki, rozlewający się na północnym niebie. Potem dał się słyszeć grzmot, daleki, przytłumiony, gasł powoli. Żołnierze drzemiący w okopach, otuleni w waciaki, pledy i papiery, unieśli głowy. To musiała być burza, ale w listopadzie nad stepem nigdy nie przechodzą burze. Nigdy. Po chwili znów ten sam błysk rozświetlił północne niebo. I ten sam stłumiony grzmot dobiegł ich uszu. Podnieśli się. Nikt nie mógł się mylić. Nasi ruszyli. O świcie dziewiętnastego listopada na północ od miasta uderzyły wojska dwóch radzieckich frontów. Wkrótce na południe od Stalingradu rozpoczęła się ofensywa trzeciego frontu. Po trzech dniach zaciętych walk wielkie kleszcze radzieckich dywizji połączyły się, zamykając w okrążeniu szóstą armię generała Paulusa i część czwartej armii pancernej generała Hotha. Pierścień wojsk radzieckich był słaby. Uderzenie niemieckie mogło rozerwać go. Tymczasem szósta armia pozostała w okrążeniu. Dlaczego? To Hitler zadecydował. Szósta armia zajmie pozycję jeża i będzie oczekiwała na pomoc z zewnątrz. Dlaczego tak postąpił? Kilka tygodni wcześniej obiecał narodowi, że wojska nie cofną się spod Stalingradu i to miasto, noszące imię znienawidzonego bolszewika, padnie pod niemieckimi ciosami. Jakże więc mógł zaaprobować wycofanie swoich wojsk? Tak zaczęła się tragedia dwustu siedemdziesięciu ośmiu tysięcy żołnierzy niemieckich i wojsk sojuszniczych, którzy znaleźli się w okrążeniu na obszarze o długości sześćdziesięciu kilometrów i szerokości czterdziestu kilometrów.
Ta armia zużywała każdego dnia około czterystu ton amunicji, paliwa i żywności, którą dowoziło siedemnaście osiemnaście pociągów towarowych. Przecięcie przez Armię Czerwoną dróg i linii kolejowych sprawiło, że taką ilość zaopatrzenia musiały dostarczać samoloty. W końcu listopada temperatura spadła do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza poniżej zera. Zaczynały się zamiecie śnieżne. Mróz ograniczył sprawność niemieckiego lotnictwa i liczbę samolotów, które udało się uruchomić i przygotować do lotu. W rezultacie okrążona armia Paulusa otrzymywała każdego dnia dziewięćdziesiąt ton zaopatrzenia zamiast niezbędnych czterystu ton. Zapasy nikły w oczach. Siły niemieckich wojsk wyczerpywały się i było oczywiste, że po kilku tygodniach wynędzniała armia nie będzie mogła odeprzeć radzieckiego uderzenia. Hitler upierał się. Szósta armia musi trwać na pozycjach, jeżeli nawet nie zdołam zlikwidować okrążenia aż do wiosny. Wydał wyrok na całą armię. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ponownie ograniczono racje żywnościowe dla niemieckich żołnierzy. Na obiad dostawali ryż lub odrobinę mięsa końskiego. Na kolację dwieście gramów chleba, dwie kulki mięsa końskiego, dwadzieścia gramów masła i kawę. Wiadomo było, że zapasów na długo nie wystarczy i lada dzień trzeba będzie ponownie zmniejszyć racje. Nadchodził czas ostatecznego rozstrzygnięcia, które miało zaważyć na biegu całej wojny.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku o godzinie ósmej zero pięć siedem tysięcy radzieckich dział i moździerzy otworzyło zmasowany ogień na pozycję niemieckiej szóstej Armii. Po pięćdziesięciu pięciu minutach ogniowej nawały uderzyły dwie radzieckie armie. dwudziestego drugiego stycznia o godzinie szesnastej zero zero generał Paulus depeszował do Hitlera. Nie ma już szans powstrzymania naporu Rosjan. Nie jest możliwe otrzymanie amunicji od sąsiednich frontów. Żywność kończy się. Ponad dwanaście tysięcy rannych pozostaje bez opieki. Jaki rozkaz powinienem wydać żołnierzom, którzy nie mają amunicji i są pod zmasowanym ogniem artylerii, czołgów i piechoty? Hitler nie odpowiedział, lecz mianował Paulusa feldmarszałkiem. Na nic zdał się ten gest. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku feldmarszałek Paulus poddał jednostki południowej grupy. Dwa dni później opór ostatnich oddziałów niemieckich został zmiażdżony.
Pod Stalingradem zginęło sto czterdzieści siedem tysięcy Niemców i żołnierzy wojsk sojuszniczych. dziewięćdziesiąt jeden tysięcy oddało się do niewoli, w tym dwudziestu czterech generałów. Rosjanie zdobyli sześć tysięcy dział i sześćdziesiąt tysięcy pojazdów motorowych. Armia Czerwona przejęła inicjatywę strategiczną na froncie wschodnim. Dla Niemców sytuacja była tym trudniejsza, że wojska alianckie wylądowały w Afryce i było oczywiste, że stamtąd lada miesiąc uderzą na południową Europę. Nawet ci z niemieckich oficerów, którzy bezgranicznie wierzyli Hitlerowi, zrozumieli, że wojna jest przegrana, a naród, dla którego walczyli, czeka zguba. Wniosek był oczywisty. Należy pozbyć się Führera, powołać nowy rząd i podjąć rokowania pokojowe z aliantami. Pierwszą próbę zabicia Hitlera podjęli oficerowie z dowództwa Grupy Armii B w rejonie Połtawy, gdzie Hitler miał przybyć siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a więc dwa tygodnie po klęsce stalingradzkiej. Generał Hubert Lanz i generał major Hans Speidel gotowi byli zastrzelić Hitlera, gdy tylko wysiądzie z samolotu. Jednakże Führer zmienił plan i zamiast do Połtawy poleciał wizytować oddziały w Zaporożu. Niespełna miesiąc później, w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku admirał Wilhelm Canaris przekazał bombę z zapalnikiem chemicznym zamachowcom z dowództwa Grupy Armii Południe. Jednemu z nich, hrabiemu Fabianowi von Schlabrendorffowi, udało się dostarczyć bombę na pokład samolotu, w którym Hitler wracał do Wilczego Szańca. Lecz wybuch nie nastąpił, gdyż odrobina wody w zapalniku zamarzła i unieruchomiła iglicę. Spiskowcy nie rezygnowali. Dowiedzieli się, że dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Hitler przybędzie na uroczystości Dnia Bohatera, które miały odbyć się w Muzeum Wojny w Berlinie. Zamach miał przeprowadzić oficer Abwehry, pułkownik Rudolf Christoph von Gersdorff. Starannie przygotował się do zamachu. Zaplanował, że zainstaluje bombę w mównicy. Udał się do muzeum. Tam ustalił, że Hitler będzie przemawiać na dziedzińcu przykrytym szklanym dachem. Istniało więc niebezpieczeństwo, że fala wybuchowa rozproszy się szybko, nie czyniąc szkody mówcy. Ale nie to było najważniejszym zmartwieniem zamachowca. Miejsce wystąpienia Hitlera było bacznie strzeżone przez esesmanów i tajniaków. Gersdorff nie miał żadnej możliwości podejścia do mównicy i zamontowania tam bomby. Podjął wówczas heroiczną decyzję. Postanowił, że będzie szedł obok Hitlera z bombą w kieszeni płaszcza i wysadzi się razem z nim w powietrze. dwudziestego pierwszego marca pułkownik von Gersdorff stanął przed wejściem do muzeum wśród dygnitarzy, którzy mieli powitać Führera. W kieszeni płaszcza miał metalowe pudełko. Z górnej ścianki tego pudełka wystawał pręt. Mocne naciśnięcie miało uruchomić chemiczny zapalnik.
Hitler przybył do Berlin Zeughaus, gdzie mieściło się Muzeum Wojny, wprost z kancelarii Rzeszy. Po krótkim powitaniu przez najwyższych oficerów Wehrmachtu i S S skierował się na dziedziniec, gdzie ustawiono mównicę. Przemawiał krótko, orkiestra zagrała hymn i Hitler ruszył w stronę drzwi prowadzących do wielkiej sali muzeum, gdzie przygotowano ekspozycję zdobycznego sprzętu radzieckiego. Stojący przy drzwiach pułkownik von Gersdorf wsunął lewą dłoń do kieszeni płaszcza i wyczuł palcami pręt. Nacisnął go. Szklana fiolka została zgnieciona i kwas zaczął przeżerać miedziany drut trzymający sprężynę iglicy. Po dziesięciu minutach drut zerwałby się, a uwolniona sprężyna pchnęłaby iglicę na spłonkę, inicjując wybuch. Gersdorf starał się być blisko Hitlera. Mijały minuty. Führer był dziwnie niespokojny, jakby wyczuwał niebezpieczeństwo. Prawie nie zatrzymywał się przy eksponatach. Nagle pożegnał się i szybko ruszył do wyjścia. Nikt nie mógł go zatrzymać. Do wybuchu pozostało jeszcze siedem minut, a na sali nie było już Hitlera. Gersdorf rzucił się do drzwi toalety, aby tam rozbroić bombę. Trzęsącymi się rękami odkręcił cztery wkręty mocujące pokrywę i wydobył z wnętrza zapalnik. Rozłożył go, zanim uwolniona sprężyna spowodowała wybuch spłonki. Części wrzucił do sedesu. Admirał Wilhelm Canaris przegrał kolejną rundę. Tak wiele razy próbował obalić i zabić Hitlera. Nie udawało się to, jakby rzeczywiście los chronił tyrana i starał się zniszczyć spiskowców. Wkrótce Canaris znalazł się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Wieczór był zimny, a dokuczliwy wiosenny deszcz nasilał się. Policjant Hans Folke zsiadł z roweru. Miał już dość patrolowania wymarłych uliczek. Postanowił zajść na chwilę do gospody Kemapa, ale widok zamkniętych okiennic przypomniał mu, że zaprzyjaźnionemu restauratorowi zmarła żona i na znak żałoby jedyny w miasteczku lokal z piwem i wódką był zamknięty. Folke westchnął i skierował się w stronę dworca, gdzie bar powinien być jeszcze otwarty i można było dostać herbatę. Wszedł na peron i oparł rower o ścianę dworcowego budynku. Zaczął otrząsać mokry płaszcz, gdy wzrok jego padł na grupkę podróżnych. Wyglądało na to, że przyjechali przed paroma minutami i nie bardzo wiedzieli, co mają dalej robić. Policjantowi wydało się to dziwne, gdyż do miasteczka, w którym nie zatrzymywały się pociągi pospieszne, przyjeżdżali jedynie ludzie, którzy mieli to krewnych lub znajomych, a ci zawsze oczekiwali gości na peronie. Spojrzał jeszcze raz w stronę podróżnych, którzy nagle, jakby na jego widok, ruszyli do wyjścia.
Hej, zaczekajcie!
Ludzie szli przed siebie, udając, że nie słyszeli jego okrzyku.
No zaczekajcie, mówię!
Dokąd zmierzacie?
My tu, do znajomych.
Do Bergów.
Bergowie rzeczywiście mieszkali nieopodal dworca, ale w każdym niemieckim miasteczku co najmniej jeden człowiek nazywał się Berg. Folke wyciągnął latarkę i skierował światło na twarz mężczyzny. Tamten zmrużył gwałtownie oczy i usiłował zasłonić twarz dłonią. Folke zrozumiał ten gest. Mężczyzna nie chciał osłonić oczu przed światłem. Chciał ukryć swoje rysy.
A odkąd to Bergowie mają znajomych Żydów?
Nie jesteśmy Żydami.
Pójdziecie na posterunek, to wszystko się wyjaśni. Idźcie przede mną.
Proszę pana, dlaczego tak od razu na posterunek? Pada deszcz. Posterunek na pewno daleko, a my sobie spokojnie dojdziemy do Bergów.
Naprzód!
Panie policjancie, proszę pana, pan ma rację, ale jeżeli pan nas puści, to ja dam panu dużo złota. Będzie pan bogatym człowiekiem.
Naprzód!
W tej walizce jest dużo złota i dolarów. To wszystko, co mam. Niech pan weźmie.
Policjant wydobył pałkę i uderzył go z całą siłą. Kobieta i dziecko zaczęły rozpaczliwie krzyczeć.
Milczeć! Powystrzelam was jak psy, jeśli tylko któreś jeszcze piśnie słowem.
Na posterunku policjant i komendant otworzyli walizkę. Nie było w niej złota, ale pod ubraniami leżały pliki dolarów.
E, a skąd to masz?
To wszystko moje.
Wy, Żydzi, nie macie dolarów, tylko brylanty i złoto. Jeżeli masz dolary, to znaczy, że komuś dałeś kosztowności, a on dał ci pieniądze. I powiesz nam, kto to był, albo zatłukę cię jak psa.
On chory. Zabijecie go, ja, ja powiem, tylko już go nie bijcie. Jesteśmy z Pragi i dolary dał nam Karel Drda. On mieszka...
Nie mów.
Sprawę przejęło w swoje ręce gestapo i dość szybko ustalono, że rodzina schwytana w czeskim miasteczku Cechba miała zostać przemycona do Szwajcarii w ramach akcji ratowania Żydów, którą kierował doktor Wilhelm Schmidhuber, człowiek z Abwehry. Aresztowano go natychmiast w Pradze i przewieziono do Berlina. Zdawał sobie sprawę, że jedynym ratunkiem dla niego może być pomoc kogoś postawionego wysoko w faszystowskiej hierarchii. A takim człowiekiem, którego znał, był Wilhelm Canaris. Schmidhuber z więzienia wysłał do niego wiadomość, że jeżeli nie doprowadzi do uwolnienia, wówczas wyjawi prawdę. Pomoc nie nadchodziła tak szybko, jak spodziewał się więzień i uznał, że Abwehra zdradziła go. Zaczął mówić. Jego zeznania nie dotyczyły bezpośrednio Canarisa, ale obciążały najbliższych współpracowników szefa Abwehry, szefa jego sztabu generała Hansa Ostera i Hansa von Dohnanyiego, blisko związanego ze wszystkimi działaniami antyhitlerowskiej organizacji spiskowej Schwarze Kapelle.
Oster został umieszczony w areszcie domowym, Dohnanyi w więzieniu Wehrmachtu w Berlinie. Gestapo spodziewało się, że od niego uzyska dowody zdrady Canarisa. Nie udało się to, gdyż Dohnanyi zachorował na zapalenie żył. Został przeniesiony do szpitala. I tam zrozumiał, że jego jedyną nadzieją jest opóźnianie procesu i dalsza choroba. W grypsie przesłanym do żony prosił o dostarczenie bakterii dezynterii. Pani Dohnanyi udało się zdobyć zarazki, ale były zbyt słabe, aby zakazić organizm. Więzień wysłał następny list, prosząc o bakterię dyfterytu. Tym razem trutka podziałała. Ciężka choroba uniemożliwiała składanie zeznań w sądzie i trzymała z dala oprawców z gestapo. Jednakże ta cała gra zdenerwowała ich do tego stopnia, że wywieźli majaczącego w gorączce więźnia i zastrzelili go gdzieś w lesie pod miastem. Wrogowie Canarisa wciąż nie mieli żelaznych dowodów jego działań przeciwko Hitlerowi, zaś zdrada popełniana przez ludzi z Abwehry kompromitowała go, ale nie była wystarczającym dowodem, aby postawić go przed sądem.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Pierwszy dowód zdrady Canarisa pojawił się dopiero w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, gdy wojska anglo-amerykańskie szykowały się do desantu na Półwysep Apeniński. dwudziestego dziewiątego lipca szef Abwehry pojechał do Włoch rzekomo, aby osobiście zapoznać się z sytuacją, a przede wszystkim poznać nastawienie rządu włoskiego wobec aliantów. Hitler obawiał się, że po aresztowaniu Mussoliniego nowy rząd Pietro Badoglio podda się wojskom anglo-amerykańskim. Canaris natychmiast po przyjeździe spotkał się z przyjacielem, szefem włoskiego wywiadu S I M Cesare Ame. Rozmowa odbyła się w dziwnych okolicznościach, albowiem obydwaj omawiali sytuację we Włoszech w samochodzie, w którym był także kierowca, zaufany pracownik generała Ame. To był błąd, który miał doprowadzić do strasznych następstw. Generał Ame zapytał.
dwudziestego siódmego lipca rozeszły się pogłoski, że Niemcy lada moment mogą wkroczyć do Rzymu.
No, może tak się zdarzyć, gdy Führer nabierze przekonania, że Badoglio zamierza porozumieć się z aliantami.
Wszystko zależy od tego, jak późno Hitler dowie się o tym i jak daleko w tym czasie zdążą zajść alianci.
A czy wasze rozmowy z aliantami są zaawansowane?
Tak, kapitulacja sił włoskich jest sprawą dni.
Co możemy zrobić?
Opóźnić dotarcie tej informacji do Hitlera. Proszę pana o to. Te dni mogą zadecydować o życiu tysięcy Włochów i biegu całej wojny.
Tak, zdaję sobie z tego sprawę.
Canaris spełnił prośbę Włocha. Po powrocie do Berlina przekazał Hitlerowi raport, w którym tak oceniał sytuację we Włoszech.
Wola Włochów stawienia oporu aliantom jest niezłomna w narodzie i siłach zbrojnych. Rząd jest zdecydowany zastosować bezwzględne środki w celu kontynuowania wojny.
To oczywiście było kłamstwo. Pięć dni po rozmowie Canarisa i generała Ame rząd Badoglio podpisał akt kapitulacji, który ogłoszono ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Tymczasem niemiecka służba bezpieczeństwa dowiedziała się o rozmowie Canarisa z szefem włoskiego wywiadu, gdyż kierowca, któremu Ame wierzył, okazał się jej agentem. Czy to przesądziło o upadku szefa Abwehry? Na pewno miało duży wpływ, ale złożyło się na to wiele innych przyczyn. Zdekonspirowanie przez Służbę Bezpieczeństwa S S funkcjonariuszy Abwehry pracujących dla aliantów, a także intrygi szefa S S Himmlera oraz ministra spraw zagranicznych Joachima von Ribbentropa. Każdy z nich chciał pozbyć się Canarisa i przejąć kierowanie wywiadem zagranicznym. Wobec braku oczywistych dowodów działalności spiskowej, Wilhelm Canaris został pozbawiony funkcji szefa Abwehry w sposób rycerski. Powiadomili go o tym feldmarszałek Wilhelm Keitel i generał Alfred Jodl, informując jednocześnie o przyznaniu Deutsches Kreuz ein Geld i mało znaczącego stanowiska. Tuż potem Himmler przystąpił do reorganizacji wywiadu, oddając go w ręce Waltera Schellenberga. Utworzył nową sekcję Militärisches Amt, która miała kontrolować zbieranie i przepływ wojskowych informacji wywiadowczych. Jej szefem został pułkownik Georg Hansen. Zwierzchnicy Hansena nie podejrzewali, że był on wiernym uczniem Canarisa. Od wielu lat działał w Schwarze Kapelle. Natychmiast po zajęciu nowego stanowiska zaczął nawiązywać kontakty z aliantami. Gdy został aresztowany po nieudanym zamachu na Hitlera w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, zeznał, że Canaris był najzagorzalszym wrogiem Führera. Ujawnił również, że były szef Abwehry pisał pamiętniki, w których wiele miejsca poświęcił Hitlerowi.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Canaris nie brał bezpośredniego udziału w zorganizowaniu zamachu przygotowanego przez innych członków Schwarze Kapelle i przeprowadzonego dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przez pułkownika Klausa von Stauffenberga, będącego również członkiem tej tajnej organizacji spiskowej. Trzy dni po zamachu Himmler wysłał Waltera Schellenberga z poleceniem aresztowania Canarisa, który przebywał w swoim domu w Schlachtensee, malowniczej osadzie położonej nad brzegiem jeziora. Po południu Schellenberg, któremu towarzyszył S S Hauptsturmführer von Volkersam, zastukał do willi admirała. Canaris otworzył im drzwi i na widok esesmana powiedział:
Spodziewałem się, że będzie to pan.
Proszę mi najpierw powiedzieć, czy znaleziono cokolwiek na piśmie, co mógł pozostawić ten głupiec pułkownik Hansen?
Tak, notatnik. Obok innych rzeczy była tam lista tych, którzy mieli zostać rozstrzelani przez spiskowców po zamachu na Hitlera. Ale nie było nic o panu, ani o pana udziale.
A ci durnie ze sztabu generalnego nie mogą żyć bez pisania. Wejdźcie, panowie.
Schellenberg oficjalnie przedstawił Canarisowi rozkaz wydany przez S S Obergruppenführera Müllera, szefa specjalnej komisji powołanej do zbadania okoliczności zamachu na Hitlera.
To źle, że musimy sobie powiedzieć do widzenia w taki sposób. Ale przejdziemy przez to. Musi mi pan przyrzec, że stworzy mi pan możliwość osobistej rozmowy z Himmlerem. Wszyscy inni, Kaltenbrunner i Miller, są niczym więcej jak tylko brudnymi rzeźnikami, którzy chcą mojej krwi.
Zgadzam się. Jeżeli pan admirał sobie życzy innego rozwiązania, proszę mnie traktować jako osobę do pana rozkazów. Poczekam tutaj przez godzinę, a pan może czynić, co pan zechce. W raporcie podam, że udał się pan do sypialni, aby się przebrać.
Aha, nie, drogi Schellenberg. Ucieczka nie wchodzi w rachubę, a ja nie mam zamiaru zabić się. Jestem przekonany o słuszności mojej sprawy i mam nadzieję, że wypełni pan przyrzeczenie, które mi dał.
Poszedł na górę, aby spakować rzeczy. Powrócił po pół godzinie.
<laughs> Te diabły i pana musieli w to wplątać. Niech pan uważa. Wiem, że i pana mają na oku. W rozmowie z Himmlerem poruszę i ten temat. Chodźmy.
Umieszczono go w areszcie w szkole Sicherheitspolizei w Fürstenbergu, gdzie uwięziono około dwudziestu wyższych oficerów podejrzewanych o udział w spisku przeciwko Hitlerowi. Canaris w towarzystwie Schellenberga zjadł kolację i około jedenastej wieczorem, gdy żegnali się, powiedział:
Proszę pamiętać, przyrzekł mi pan zaaranżować spotkanie z Himmlerem. Jest pan moją jedyną nadzieją. Do widzenia, mój młody przyjacielu.
Schellenberg podobno wypełnił swoje przyrzeczenie i przekazał Himmlerowi prośbę o spotkanie. Czy doszło do tego? Prawdopodobnie tak, skoro szef S S zdecydował się trzymać Canarisa przy życiu do końca, choć wyszły na jaw nowe fakty spiskowej działalności. Stało się to w czasie przesłuchania w siedzibie Gestapo na Prinz Albert-Strasse w Berlinie. Canaris popełnił wówczas błąd, który kosztował go życie. Przyznał, że pisał pamiętniki. Był przekonany, że człowiek, u którego zdeponował te dokumenty, zniszczył je. Pomylił się. Major Werner Schrader popełnił samobójstwo i pozostawił wszystkie dokumenty, jakie przekazał mu Canaris. Gestapowiec prowadzący śledztwo wysłał natychmiast swoich ludzi do Zossen, gdzie w sejfie Schradera znaleziono całe archiwum Schwarze Kapelle i pamiętniki Canarisa.
Był to aż nadto wystarczający dowód, aby Canarisa skazać na karę śmierci. Himmler nie zrobił jednak tego, nie wydał wyroku śmierci. Dlaczego? Czyżby ciągle obawiał się dowodów, jakie przeciwko niemu zgromadził admirał? A może Canaris ostrzegł go, że zdeponował dokumenty w pewnych rękach i zostaną ujawnione w przypadku jego śmierci? Jeżeli tak było, to Himmler zdawał sobie sprawę, że dopóki Canaris będzie żył, nie ujawni dokumentów, za które mógł wykupić życie. Dlatego trzymał Canarisa przy życiu do ostatniej chwili. Więziono go w różnych obozach koncentracyjnych, aż na końcu trafił do Flossenbürga, gdzie umieszczono go w więzieniu będącym jednym z oddziałów obozu. Była wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Amerykańskie wojska stały już w odległości stu pięćdziesięciu kilometrów. I wtedy, ósmego kwietnia, Canaris został wezwany przed sąd. Nie przyznawał się do winy. Żądał zwolnienia i posłania do walki z wojskami radzieckimi jako zwykłego żołnierza. Sąd odrzucił tę prośbę. Uznał go winnym zdrady Führera i Niemiec i skazał na śmierć. Po wyroku esesmani wywlekli go z sali i ciężko pobili. Potem półprzytomnego wrzucili do celi. Canaris ze złamanym nosem zwlókł się z pryczy i zaczął trzonkiem łyżki stukać w rurę biegnącą przez jego celę.
Umieram za mój kraj i mam pełną świadomość, że jako oficer zrozumiesz, iż wykonywałem tylko obowiązki wobec mojego kraju. Ja usiłowałem przeciwstawiać się Hitlerowi. Zrób, co możesz dla mojej żony i córek. Umrę dziś rano. Żegnaj.
Była to ostatnia wiadomość, jaką do więźnia z sąsiedniej celi, podpułkownika Lundinga, byłego szefa duńskiego wywiadu, przekazał admirał Wilhelm Canaris. Wkrótce Lunding, słysząc hałasy na korytarzu, przytknął oko do Judasza. Zobaczył, jak esesmani wywlekają nagiego Canarisa i ciągną go wzdłuż korytarza. Zabrali go do pomieszczenia, gdzie wykonywano wyroki śmierci. Tam powiesili na żelaznej obroży zwisającej na łańcuchu z sufitu. Według innej wersji wieszali go na jedwabnej lince. Po kilku minutach opuścili na podłogę. Canaris żył. Przystąpili ponownie do egzekucji. I tak wiele razy. Jeden z najpotężniejszych ludzi trzeciej Rzeszy umierał przez trzydzieści minut w więzieniu we Flossenbürgu.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.